Cześć! W dzisiejszym odcinku mam dla Was krótki 10-minutowy zestaw nakierowany na całe ciało, dzięki któremu poprawicie wytrzymałość, siłę, mobilność, czyli krótko mówiąc poprawicie sprawność całego Waszego ciała. Zestaw nie jest raczej prosty, ale też w trakcie omawiania ćwiczeń mówię, co można ułatwić, aby być go w stanie wykonać. Także zapraszam każdego do spróbowania. Jeżeli nie będziecie w stanie czegoś zrobić, to po prostu pomińcie dane ćwiczenie i kontynuujcie bez niego. Ale bez przedłużania zapraszam. A więc pierwsze ćwiczenie, czyli zejście do podporu przodem plus pompki łopatkowe. Nie jest to takie proste ćwiczenie, jak mogłoby się wydawać, no i oczywiście niesie za sobą spore korzyści. Po pierwsze pracujemy nad mobilnością tylnej taśmy, po drugie stabilizujemy tułów i całą obręcz barkową. Schodząc w dół skupcie się na tym, aby nie ugiąć nóg zbytnio w kolanach. Jeżeli oczywiście nie jesteście w stanie sięgnąć rękami do podłogi, to nic się nie stanie, jeśli trochę sobie pomożecie przez ugięcie właśnie kolan. Lepiej zrobić tak, niż opaść rękami gwałtownie na ziemię. Kiedy już dotkniecie rękami podłoża, zejdźcie spokojnie do podporu przodem, jak do pompki. Zatrzymajcie się w tej pozycji, ustabilizujcie tułów i odepchnijcie się rękami mocno od ziemi, wypychając klatkę do sufitu czy do nieba, w zależności gdzie robicie. Następnie odpuśćcie, obniżając klatkę z powrotem w kierunku ziemi. Jeżeli ta opcja jest dla Was zbyt wymagająca, wykonajcie same zejścia. Samo to będzie już świetnym wyzwaniem dla kompleksu barkowego, tułowia oraz tyłu ciała. Wykonajcie 5 płynnych powtórzeń. Z tej pozycji przechodzimy od razu na kolana, siadamy na piętach i otwieramy ręce na boki, wypychając mostek maksymalnie do przodu. Następnie bez użycia rąk, przenosząc je tylko w przód dla utrzymania równowagi, przechodzimy na przodostopie. Zwróćcie uwagę, że piętami nie dotykam ziemi, tylko staram się całą pracę utrzymać na stopach. W tym ćwiczeniu znowu pracujemy nad kilkoma elementami jednocześnie. Po pierwsze zwiększamy zakres zgięcia w stawach kolanowych i wzmacniamy mięśnie ud w tym zakresie. Pracujemy także nad mobilnością palców stóp, stawu skokowego oraz nad stabilnością również tych obszarów. Otwierając klatkę pozwalamy też na rozluźnienie przedniej taśmy anatomicznej. Kolejne ćwiczenie to przejścia z siadu na piętach do długiego wykroku. Pracujemy tu głównie nad mobilnością bioder, jednocześnie wykorzystując ruch ramion nad głowę. Pamiętajcie, że idąc w przód powinniśmy spiąć lekko brzuch i pośladek, jednocześnie wydłużając tułów maksymalnie w górę. Ruch sięgania rękami powinien w tym pomóc. Wykonajcie 6 płynnych powtórzeń na stronę.
Kolejne ćwiczenie jest prawie identyczne, z tym, że dodajemy tu mobilizację kręgosłupa piersiowego poprzez ruch rotacyjny. Przeciwną ręką złapcie się za kolano wykroczne i pociągnijcie do środka, dając jednocześnie duży opór nogą, czyli krótko mówiąc nie pozwalajcie ręce ściągnąć nogi do środka. Dzięki temu zaangażujecie również do pracy pośladek. Idąc do rotacji starajcie się prowadzić ramię blisko tułowia, tak aby ruch wychodził faktycznie z kręgosłupa, nie z wymachu ramieniem w tył. Kolejne ćwiczenie, czyli tak zwane łapki w czworakach. Z klęku podpartego unosimy kolana do góry i starając się utrzymać stabilną pozycję, dotykamy ręką przeciwległego ramienia. Pracujemy naprzemiennie, cały czas pamiętając o oddechu. Mam tu na myśli, abyście nie wstrzymywali powietrza, ponieważ jest to bardzo częste przy tego typu ćwiczeniach. Pracujemy tu nad stabilnością praktycznie całego ciała. Wyobraźcie sobie, że na plecach stoi kubek gorącej kawy i starajcie się nie rozlać. Jeżeli ćwiczenie okaże się zbyt ciężkie, połóżcie po prostu kolana na ziemi. Pamiętajcie jednak, aby cały czas odpychać się aktywnie rękami od podłoża i wydłużać tułów od czubka głowy po kość krzyżową. Kolejny ruch to znowu ruch nieco łatwiejszy, czyli proste skłony boczne w wykroku. Wyciągamy rękę do boku i razem z wdechem staramy się sięgnąć ręką jak najdalej za uchem do boku. Razem z powrotem robimy wydech i całość powtarzamy. Kolejny ruch, czyli wyprosty nóg w wykroku, to nic innego jak mobilizacja tylnej taśmy anatomicznej. W pozycji wykroku kładziemy ręce na ziemi w taki sposób, aby noga znalazła się między nimi. Następnie, nie odrywając rąk od ziemi, staramy się wyprostować obie nogi, unosząc palce przedniej nogi do góry, przechodząc na piętę. Piętą tylnej nogi staramy się natomiast dotknąć podłoża. Pracujemy tu płynnym, dynamicznym ruchem, bez pauz, przytrzymywania itd. Wykonujemy 8 powtórzeń na stronę.
Wracamy znowu do trudniejszych ćwiczeń i pierwszym z nich będzie pompka z przejściem do przysiadów w powietrzu. Z podporu przodem wykonujemy pompkę, następnie nurkujemy biodrami tak nisko jak tylko możemy, jednocześnie trzymając kolana minimalnie nad ziemią. Z tej pozycji wybijamy się dynamicznie, odpychając się nogami od podłoża i blokujemy ciało w pozycji podporu przodem. Zwróćcie uwagę, aby nie zwisać tułowiem do ziemi i dobrze kontrolować ten ruch przez spięcie pośladków oraz brzucha. Z podporu przechodzimy znowu do pompki i powtarzamy całość 10 razy. Po wykonaniu wszystkich powtórzeń bardzo możliwe, że poczujemy mocno przyspieszony oddech, zmęczenie górnych partii ciała, ale też pieczenie ud. Kolejne ćwiczenie to znowu wyzwanie dla ud, tym razem troszkę mniejsze, ponieważ nie mamy doświadczenia z pracą aż tak dynamiczną, ale też stawiamy na koordynację dołu z górą ciała oraz pracujemy nad całym układem stabilizacji bocznej, ponieważ wchodzimy w pracę unilateralną, czyli jednostronną, w tym przypadku obciążającą głównie nogę wykroczną. Zwróćcie uwagę na naprzemienną pracę ramion oraz nóg, na kształt naszego naturalnego wahadła, czyli tego, co ma miejsce w przypadku chodu czy biegu. Postarajcie się złapać rytm i przez cały czas utrzymać go właśnie w taki sposób, czyli ręka pracuje razem z przeciwną nogą naprzemiennie. W pozycji górnej postarajcie się wyprostować całą nogę, napiąć pośladek i utrzymać równowagę chociaż przez sekundę. Kolejne ćwiczenie to popularna jaskółka, czy w żargonie treningowym ruch zawiasu biodrowego wykonywany na jednej nodze. Wyobraźcie sobie, że chcecie sięgnąć piętą nogi zakrocznej maksymalnie za siebie, a wyprostowanymi rękami maksymalnie przed siebie. Dzięki temu wydłużycie cały tułów i będzie Wam dużo łatwiej utrzymać go w jednej linii. Jeżeli ruch okaże się zbyt wymagający, na przykład zauważycie, że bardzo mocno skręcacie tułów, możecie się czegoś przytrzymać. Jest to świetne ćwiczenie dla pośladka, stopy, czy generalnie mówiąc znowu dla całego układu stabilizacji bocznej i przy okazji wymaga nieco koordynacji.
Ostatnie ćwiczenie to wariacja wychodząca od wszystkim znanej deski bokiem, czyli po prostu mosty boczne. Najważniejsze rzeczy tutaj to utrzymanie spiętego tułowia, to znaczy wyobraźcie sobie, że pod żebrami musi przebiec stado szczeniaków i musicie zrobić im tam miejsce. Druga ważna sprawa to utrzymanie stabilnego ramienia. Wystarczy po prostu, że wyobrazicie sobie, że chcecie odepchnąć się od podłoża, maksymalnie wydłużając tułów przez przeciwległy bark do nieba. Możecie również podnieść rękę do góry i przez cały czas trwania ćwiczenia starać się sięgnąć ją jak najwyżej. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać, jak sobie poradziliście z tym zestawem, czy taka forma ćwiczeń Wam się podoba, czy też nie. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, będzie to dla mnie sygnał, żeby takich zestawów nagrywać więcej, a też algorytm trochę pchnie ten film do góry. Także dzięki i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!